Witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku Baranka, Lwa i Strzelca. Witajcie kochani, mi się kłania. To czytanie jest dla Was ogólne na czas od dziesiątego do szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Hmm, czytania na miłości i dla singli i dla osób w związku są już na moim kanale, a linki do nich będą dostępne pod tym filmem w opisie, ok? Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, bo tak naprawdę po jakimś czasie możesz się zorientować, czy rzeczywiście te czytania są również dla Ciebie. A tylko w czasie możesz się o tym tak naprawdę możesz się dopiero zorientować po jakimś czasie. No dobra, bo się zamotam. Zaczynamy. <laughs> Zaczynamy, moi drodzy, od czytania, czytanie z kart tarota na czas od dziesiątego do szesnastego lipca dla Trygonu Ognia. Dla Trygonu Ognia. Od dziesiątego do szesnastego lipca. Od dziesiątego do szesnastego lipca. Oczywiście, jeżeli interesuje Cię prywatne czytanie, zapraszam do kontaktu ze mną poprzez e-mail, który jest pod filmem, ok? Dobrze, to jest ogólna energia. Co przychodzi, co odchodzi. Rada i ostrzeżenie. Co my tu mamy? Z jaką energią przychodzisz? Śmierć, cesarz, dziesiątka mieczy. Coś się skończyło w Twoim życiu? Nie wiem. Jakiś koniec czegoś, jakiejś sytuacji. Nie wiem, czy tu chodzi o, o chorobę, czy tutaj chodzi o relacje, pracę, cokolwiek. Tutaj mamy cesarza. Możesz to być ty, lw-, lwie, yy, czy baranie, baranku, czy mm, strzelcze, tak. Nie wiem, czy to jesteś ty, czy twój szef i tak dalej. W każdym razie jakaś sytuacja tutaj się kończy dla ciebie. Idziesz w coś nowego, jakiś nowy, stary cykl się kończy, zaczyna coś nowego. Hmm, ciekawe.
Główna energia dla Ciebie. Hmm. Mamy pustelnika. Pustelnik, no może takie osamotnienie tutaj widać, kierowanie się intuicją. <clears throat> No zobaczmy, dlaczego tutaj pustelnik. Pustelnik to też terapeuta. To jest, możesz ty być tą, ty możesz być tym terapeutą pod jakimś względem. Jakieś propozycje pracy może. Hmm. To tak jakbyś miał y, okazję do uleczenia serca. Mhm. Tutaj widzę kogoś, kto jest zmęczony jakimiś sytuacjami, jakoś nie wiesz, czy podjąć jakieś y, propozycje, ale zobaczysz jakieś światełko w tunelu, by uleczyć serce. Tak to tu widzę. To osamotnienie być może. Co do Ciebie przychodzi? Umiarkowanie. Yy, czyli ta, słuchajcie, to jest taka cienka linia pomiędzy dobrem a złem. <laughs> Tak to tutaj widzę. W tej karcie tak to jest pokazane. Mm. Zobaczmy. Dlaczego tutaj umiarkowanie do Ciebie przychodzi? A, w rozmowach. Sposób rozmów. Decyzji. No. Jakieś kłótnie? Hmm. Albo, słuchajcie, albo się z kimś kłócicie przez internet, albo w realu, coś takiego tutaj, ktoś zaburza, zaburzać będzie twój spokój. Hmm. Mimo że się będziesz starać go zachować i na spokojnie będziesz chciał coś realizować, to tutaj widzę, że jednak ta burza mózgu jest. Tutaj jakieś kłótnie są, być może rywalizacja w pracy. No, myślę, że tutaj nie będziecie się nudzić w tym tygodniu kompletnie. Co odchodzi? Siódemka kielichów, czyli to niezdecydowanie. Siódemka kielichów odchodzi. Siódemka kielichów. Już, już jesteś po zabawie? <laughs> Już jest po zabawie. No. Hmm.
Mam wrażenie, że tutaj była rozmowa pomiędzy przyjaciółmi. Do tej pory nic się nie działo. Czekałeś na znak, czy czekałaś na znak, aż się coś, nie wiem, wyklaruje i ta energia już od ciebie odchodzi. Być może też byłeś u wróżki, czy byłaś. Także tutaj y, obserwowałeś, czy obserwowałaś to, czy się sprawdza, czy też nie. <laughs> No to tak ode mnie. No dobra, zobaczymy, mm, jaka jest rada. Rada, y, zabaw się, idź na grilla, spotkaj się z przyjaciółmi. Ym, może jeżeli byłeś zaproszony, to idź, a jeżeli nie, to ty zorganizuj imprezę. Chodzi to głównie o to, odcham się, nabierz dystansu do życia. No, zobaczmy. I znowu mamy umiarkowanie, czyli łatwo, dobrze będzie zachować umiarkowanie, czyli tą równowagę wewnętrzną. Odpuść im, odpuść tym, którzy, przy, którzy psują ci krew. W sensie, nie wiem, czy cię obgadują, czy powodują to, że się, może skłóciłeś się do tej pory z kimś. Odpuść tej osobie. No, odpocznij, zabaw się. No, a jaka jest rada? Jakie jest ostrzeżenie? Przepraszam, ostrzeżenie, coś się nagle zawali. Coś, na co nie będziesz miał wpływu. Wieża, wieża. Uważaj na samochód, uważaj na relacje, uważaj na pracę. Samochód, nie tylko samochód, tutaj chodzi o sprzęt ogólnie. Uważaj na relacje, proszę. Na to niezdecydowanie. Mogą przyjść na te bóle głowy, na to złe samopoczucie przez, przez to, że być może komuś nie odpuścisz, to może to się odbić na twoim zdrowiu. Mhm. Tutaj uważaj na kobietę. Uważaj na kobietę, która jest fałszywa. To jest królowa mieczy, czyli ktoś po ciężkich przejściach, ktoś po rozwodzie. To jest osoba taka, wiecie, zacięta. Ja mam rację, tylko ja mam rację i, i, i w zasadzie nie masz nic do gadania. Może z tą kobietą się będziesz kłócić w tym tygodniu, więc uważajcie naprawdę. Bo może ci to zepsuć samo poczucie. Czy należałoby naprawdę nabrać tego dystansu do sytuacji, o którą pytasz, nie wiem, która wyniknie w tym tygodniu. Słuchajcie, i teraz mamy aniołki, odpowiedzi z kart anielskich.
Proszę, wy, no nie wiem, wymyśl jakieś pytanie, możecie, masz jakieś problemy, więc zobaczymy, jaka przyjdzie odpowiedź na twoje, nie wiem, to co ci przyjdzie do głowy. <laughs> Odpowiedzi anielskie na czas od dziesiątego do szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla Trygonu Ognia. Jeżeli będziecie ciekawi, co u Was w miłości, zajrzyjcie do filmu właśnie takiego, który będzie w opisie, link w opisie będzie, to tak dla przypomnienia. No dobra, co tutaj do Was przychodzi? Okazja. Okazja. Momencik, zaraz znajdę. Pozy- pozytywny wzrost i rozwój już się pojawiają na Twoim horyzoncie. Okazja z nimi związana może przynieść inspirację i ciekawe spostrzeżenia. Może się również pojawić szansa, na którą czekałeś. Być może będziesz wreszcie mógł wprowadzić w życie działania lub pomysły, które tkwiły w Tobie już od pewnego czasu. Być może czekasz na odpowiednią chwilę, by coś zmienić w swoim życiu zawodowym, kupić lub sprzedać mieszkanie lub też zainicjować związek intymny. Czegokolwiek byś nie pragnął, anioły otwierają przed Tobą drzwi do pojawiających się możliwości. Przejdź przez nie śmiało. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam w jakimś stopniu. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!